Siemaneczko, tak jak obiecałem, jestem jeszcze dzisiaj z Pet Simulatorem. Słuchajcie, i mamy nowego update'a z wczoraj, z naszego Squid Game'a. No i słuchajcie, co mamy? Mamy 5 plansz, wiele się na nich nie dzieje. Mamy tutaj oczywiście mini gierkę, za które zdobywamy tikety, które wyglądają mniej więcej tak. Większość mam wpłaconych na tą chwilę, więc zaraz zobaczymy, jak tam to działa. To wpłacamy sobie, słuchajcie, na losowanie Huge Titaników, które zaraz Wam pokażę. Możemy jeszcze zdobyć Pet Games Gifty, które na tą chwilę kosztują 116k. One na pewno stanieją, ale słuchajcie, lecąc powoli do końca, na czwartej planszy mamy sekretny pokój, którego możemy sobie tutaj co jakiś czas na jedną godzinę korzystać. Z tego co widzę, to są chyba cooldowny dwugodzinowe. Mamy tam szansę na dodatkowego Huge'a. Ja tam dropiłem teraz przez godzinkę, oczywiście nic nam nie padło. I słuchajcie, za 6 minut mamy losowanie <clears throat> Huge'a i Titanica. Na tą chwilę mam 15 ponad procent szans na Huge'a i niecałe 0,2% szans na Titanica. Zobaczymy, czy te szanse spadną, czy nie. Zobaczymy, czy się uda. Tak mniej więcej wygląda pierwsza część. Widać, że będzie raczej druga, bo mamy jakieś dalsze przejście. Tak to mniej więcej wygląda, ale to nie wszystko, co mam dla Was. Słuchajcie, zapraszam koniecznie na Discorda. Na Discordzie macie dzisiaj wieczorem konkurs na pluszaka, dużego, fajnego, nowego pluszaka z kodem do Pet Simulatora właśnie. Więc jak chcecie wygrać, to szybciutko na Discorda i bierzcie udział do giveawaya. A oprócz tego oczywiście koniecznie szybciutko wpadajcie. Zapraszam Was serdecznie do klanu Pol. Jeżeli chcecie dojść do mojego klanu, szybko piszcie nazwę w komentarzu, bo jak widzicie, miejsca nam się powoli kończą. Mamy dużo fajnych, aktywnych, coraz więcej aktywnych graczy. Na razie top 300. Myślę, że będzie lepiej. Myślę, że mamy szansę walczyć o top 100. Jak dobijemy, słuchajcie, do fulla, będzie top 10. Zrobimy sobie dzisiaj mały pojedynek na super jajka z huge'ami, więc zostajcie koniecznie do końca. Wydropimy co najmniej 3 huge. Otworzymy sobie player packa, ale to sobie za chwilkę poczekamy, zobaczymy, co będzie z losowaniem, czy nam się coś uda, czy nie uda. I za chwilę już kontynuujemy wszystko. Dobra, słuchajcie, powoli czas nam się kończy, zostało 4, 3, 2, 1, mamy 0,13%. Tu mieliśmy około 12-13%. Zaraz zobaczymy. Jeden na godzina temu rozdane Titaniki, więc jeszcze nie zostały rozdane. Poczekamy chwileczkę i zaraz sobie, słuchajcie, otwieramy 3 huge'owe jajka, będzie pojedynek na huge'owe jajka i będziemy robić sobie naszego forever, powiedzmy, paka. Tylko czekamy, co się zaraz pokaże. Dobra, słuchajcie, ja już jestem przygotowany, nic nam nie wypadło z tamtego konkursu, ale teraz to potem nam coś wypadnie.
Zrobimy sobie taki pojedynek. Otworzymy sobie jajko Huge Machine, otworzymy sobie serial trójkę Mythika i aktywne jajko. Każdy ileś kosztuje. Zobaczymy sobie, ile nam wypadnie warty Huge z danego jajka, więc zobaczymy, na którym najwięcej zyskamy lub najwięcej stracimy. Dodatkowo otworzymy sobie jednego Gargantuala Christmas Prezenta i jednego noworocznego. Także wszystko sobie porównamy, wszystko sobie sprawdzimy i słuchajcie, lecimy. Na końcu zajmiemy się tym oto player packiem, jako że Holixowi widziałem poleciał dzisiaj Rainbow Titanic, spróbujemy sobie też może coś wydropić. Ale dobra, słuchajcie, lecimy, pamiętajcie, zapraszam do klanu, jak chcecie dojść, koniecznie piszcie szybko w komentarzu swoją nazwę. Jak widzicie, topka nam rośnie, mam nadzieję, że będzie rosła cały czas, miejsc jeszcze troszkę mamy. Dobra, słuchajcie, zaczynamy i lecimy. Na początek jajko za 93 miliony, więc jest to wkład, który wkładamy w tego huge'a. Zobaczymy, jaki za ile nam wypadnie. Oczywiście to wszystko jest randomowo, raz wypadnie zwykły, raz rainbow, nie można tego porównywać, że zawsze jest lepszy czy gorszy. Mamy naszego Mermaida Keta, nawet chyba takiego huge'a nigdy nie miałem. 93 miliony było, słuchajcie, na starcie. Już patrzymy sobie szybciutko, ile on jest warty. On jest warty 21 milionów, czyli mamy około 72 milionów, no niestety do tyłu. 72 miliony. Otwieramy sobie teraz Mythical Serial trójkę. Zobaczymy sobie, co nam z tego wyleci. Ona chyba 134 miliony kosztowała, więc jest troszkę droższa. Już patrzymy, jaki nam huge z tego poleci. I leci nam Tropical Toucan. On niestety też nie jest za wiele warty. Już szybko sobie tutaj wpiszemy. Sam gift kosztuje 130 milionów. Piszemy sobie szybko Tukana. No i Tukan <laughs> kosztuje niestety 21, więc mamy jeszcze większą stratę. No i najciekawszym jajkiem jest oczywiście Butterfly. On kosztuje najwięcej, możemy na nim najwięcej stracić, ale może tu być też Titanic. Więc zobaczymy sobie, bo może nam tutaj coś większego, coś lepszego, coś ciekawszego poleci, ale chyba jednak za mało rośnie. Mamy niestety Mantis Shrimpa. Nie wiem dokładnie, który to jest, nie pamiętam. Zaraz zobaczymy sobie. Nie, na tego jajka już oczywiście nie mam. Także Mantis, słuchajcie, kosztuje 28 milionów. Więc jesteśmy najwięcej w plecy, około 180 milionów. Otworzymy sobie, o matko, otworzymy sobie teraz jednego naszego Christmas prezenta. On kosztuje 44 miliony, więc tak naprawdę nawet jeżeli nam nie poleci żaden huge ani nic, i tak będziemy do przodu. Znaczy może nie do przodu, ale nie będziemy tak dużo w plecy jak tam. 312 kgmów i same dosłownie takie syfiki, nic totalnie nie warte. Także jak widzicie, na razie na wszystkim tracimy. Otworzymy sobie teraz noworoczny prezent za 88 milionów.
I zobaczymy, co nam tutaj z niego wyleci i niestety z niego też nam żaden huge ani chyba nic innego ciekawego nie poleciało, więc dosłownie na wszystkim, czym się da, jesteśmy niestety w plecy. Tak sobie już końcowo możemy spróbować otworzyć jeszcze jeden Mythical Gift. Zobaczymy, może teraz nam jakiś Rainbow chociaż poleci i zajmiemy się zaraz naszym player packiem. Dobra, słuchajcie, mamy ostatniego czwartego Huge'a. Jest Rainbow, dobra, mamy Rainbow Huge Tropical Flamingo. Mamy Flaminga, mamy w końcu jakiegoś W na czacie. Flaming jest na 15%, więc nie jest dobrze. Zaraz zobaczymy sobie, ile ten Flaming w Rainbowle kosztuje. Wow, no niby jego cena to jest 2 biliony. Dobra, słuchajcie, mamy Huge'a za ponad 2 biliony, niby rapu. Zobaczymy, ile jest faktycznie warty, jakie są faktycznie do niego oferty. Nawet jakbyśmy bilion dostali, to byśmy nam się zwróciło dosłownie za wszystkie jajka, które zużyliśmy, więc tu nam się teraz naprawdę mega opłaciło. Ale tak jak obiecałem sobie, słuchajcie, no lecimy z naszym player packiem, Robuxiki załadowane. Gratuluję jeszcze raz Holixowi za Rainbow Titanica, którego dropnął, słuchajcie, za 650 Robuxów. Tylko 650 Robuxów. Zobaczymy sobie, do tego samego etapu dojdziemy, bo wtedy będziemy widzieć nagrodę za 800 maksymalną. Myślę, że dalej już nie pójdziemy, bo będzie nam troszkę szkoda. Na razie mamy deskę za 3 miliony, więc no nie jest to zbyt wiele, nie jest to zbyt dużo. No miejmy nadzieję, że w końcu szczęście uśmiechnie się do mnie. Dla mnie oczywiście poproszę bardzo łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim. Słuchajcie, i lecimy dalej. Widzę, mamy jakieś ekskluzywne jajko, chociaż tyle nam tutaj na razie wpadło, no dwa jajka mamy ekskluzywne. No i właśnie na tym etapie Holix zobaczył przy kolejnym razie Rainbow Titanica. No myślę, że tyle szczęścia my no niestety mieć nie będziemy, bo u nas zamiast Rainbow Titanica niestety pokazuje się 5 milionów gemów. Niestety tylko 5 milionów gemów, a Titanic to jest no gigantyczna różnica. Ale dobra, słuchajcie, mamy Exclusive Daycare'a, no mamy sobie kolejne jajka, tu chyba są jeszcze kolejne. Dobra, jeszcze polecimy sobie, słuchajcie, to już trudno, stracimy, tylko niestety nam troszeczkę zabrakło, więc mała chwila i zaraz uzupełniamy dalej. Dobra, i teraz kupimy następne dopiero tylko wtedy, jak to będzie dosłownie Titanic. Nawet Huge nas nie interesuje, nawet ten, bo on i tak, ten Huge nie jest w ogóle jakoś tam za wiele warty, więc nawet jakby był ten Huge czy ten, to na pewno nie korzystamy z tego. No niestety, słuchajcie, mamy Titanic XP Potion, tu mamy coś w goldzie. Kurczę, ten kwadrat wydaje się dosyć duży, ale tutaj są gwiazdki, tu są gwiazdki, gwiazdki są przy huge'ach, więc raczej to będzie huge, bo jak widzicie, Titanic ma koronę, więc to byśmy po koronie ogarnęli, jakby była korona. Mamy gwiazdki, niestety nie dojrzymy, co tam jest. Najprawdopodobniej jest to huge, możliwe, że to jest ten w goldzie. No ale no dobra, ostatecznie jak już to widzimy, nie mamy do końca pewności, to sprawdzimy, ale myślę, że jest to niestety huge. Dobra, kończymy to, bo oprócz tego huge'a tam za wiele myślę, że nie zdobędziemy. Ten huge będzie warty też ze 100-200 M, myślę, nie więcej. No i tak jak myślałem, to jest ten huge, to jest właśnie ten huge Guardian, Guard Dragon w goldzie, no niby 2,72 miliona, no zobaczymy sobie, jak tam faktycznie on będzie warty. I słuchajcie, no tu już na pewno kończymy, no tutaj już jakieś cheesebreakery, takie pierdołki, że tak powiem, brzydko, ładnie, chociaż tak naprawdę ten token daje dużo więcej gemów niż ten huge, ale one zaraz będą tanieć, tutaj już nic innego nie mamy, to już jest szkoda wydawać tyle robuxów. Więc tak to wygląda na dzisiaj, zapraszam szybko koniecznie na Discorda, zobaczymy, zaraz spróbuję sprzedać sobie tego huge'a nowego, zobaczymy, jak to wszystko inne pójdzie, póki co mega exclusive, aha, no tak, bo ja przecież dropnąłem go, to on się z jajka wykluwa. Także tak to wygląda póki co, dzięki bardzo, do następnego, cześć.